Suddenly piece yourself back together now. Now, now. What's your vision?
Cześć, witam dzisiaj Was bardzo serdecznie. Dziś porównamy sobie karty z futa czternastki i piętnastki. Zaczynamy od Włocha Chielliniego. O jeden słabszy pace, jak widać w FIFA czternaście siedem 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 sześć, w FIFA piętnaście słabsze strzały, słabsze podania, także słabszy dribbling i defensywa lepsza. Fizyki nie mamy jak porównać z główkami, ponieważ nie wiem, co się tam wlicza. Także następny zawodnik Pirlo, Andrea Pirlo, pace mu bardzo, bardzo zmalał, z piętnaście, strzały także, podania nadal na tym samym poziomie, tak samo dribbling oraz defensywa zmalała. Tak więc następny zawodnik Xabi Alonso już będzie w Bayernie Monachium, także pace ten sam, strzały lepsze, podania lepsze, dribbling lepszy i def lepszy. Jest to jeden z nielicznych zawodników, którym z grubsza podnieśli statystyki. Następny to Iker Casillas, któremu aż o dwa zmalał overall, o dwa zmalała parada, o jeden łapanie, tyle samo wykopów, jak i tyle samo szybkości, refleks zmalał o dwa i także ustawienie też o dwa zmalało. Następny to Fabregas, któremu overall zmalał o dwa. Także zmalał mu podania o dwa, o jeden dribbling, główki o dwa. Fabregas oczywiście już w Chelsea. Kolejny zawodnik to Hugo Lloris, któremu wzrósł overall o jeden. Paradę ma tą samą, łapanie wzrosło o jeden, wykopy zmalały o trzy, refleks zmalał o jeden, szybkość zwiększyła się o dwa. Następnym zawodnikiem jest Javi Martinez, któremu zmienili pozycję z S P D na S O. Pace zmalał z pięć siedem na pięć trzy, strzały też sześć dwa na sześć jeden. Podania także zmalały, dribbling też, defensywa na tym samym poziomie, główki wzrosły. Kolejny to Sergio Busquets, któremu karta niewiele się zmieniła. Strzały o jeden wzrosły, podania także oraz defensywa zmalała o dwa. Także ta karta jedna z nielicznych, która tak niewiele się zmieniła. Następny zawodnik to Jerome Boateng, któremu wzrósł overall o dwa. Szybkość zwiększyła się o dwa, strzały zmniejszyły się o jeden, podania zmniejszyły się o sześć, dribbling zwiększył się o dwa, obrona o jeden Następny Juan Mata, już w Manchesterze United. Overall zmalał mu o dwa, pace zmalał o cztery, o jeden strzały, zwiększyły się podania o jeden. Natomiast dribbling został na tym samym poziomie, def trzydzieści jeden także zmalał i ogólnie aż tak dużo się nie zmieniło. I to by było na tyle. Także żegnam się z wami bardzo serdecznie. Dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało, zostawcie subskrypcję i cześć!